Witajcie. Ekstra gadżet czy rzecz, którą wielu z Was powinno posiadać, czyli mowa o łączniku hydraulicznym zamiast mechanicznego. O tym dzisiaj, film o częściach. Zapraszam, przypominam o narzędziu do filtrów, lecimy z tematem. Witajcie jeszcze raz. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o rzeczy, o której zresztą już gdzieś tam, którą zapowiadałem, ale nie chciałem zdradzić, że tak powiem, tematu. Jest to łącznik hydrauliczny. Dlaczego? Dlatego, że bardzo dużo ostatnio zapytań o tego typu część składacie, nawet więcej ich się sprzedaje. Nie wiem, czego to jest wynikiem, ale stwierdziliśmy, że przybliżymy ten temat bardziej, dlatego że wielu z Was gdzieś tam się, że tak powiem, mota czasami, czy kupić ten łącznik, czy nie kupić. Powiem Wam dzisiaj kilka minusów i kilka plusów, jest ich troszeczkę więcej niż minusów takiego rozwiązania. Zostańcie, bo postaram się to oczywiście krótko i zwięźle przedstawić. Jeśli chodzi o łączniki hydrauliczne, to zdecydowanym plusem tych konstrukcji na pewno jest ich, że tak powiem, masywność i wytrzymałość. Jednak to jest hydraulika. Ktoś by powiedział, że jak szczeli wąż, to, to jest to niebezpieczne. Otóż niebezpieczne nie jest, dlatego że każdy łącznik, żeby został dopuszczony do sprzedaży, musi mieć tak zwany zawór bezpieczeństwa, czyli to jest ta kostka hydrauliczna, do której są podpięte węże. Ona pełni rolę i rozdzielacza, i właśnie zaworu, czyli w przypadku jakiejkolwiek nieszczelności odcina, że tak powiem, zawór, odpływ oleju, no i łącznik, że tak powiem, staje w miejscu, co pewnie niejednemu by życie uratowało. Drugą, kolejną zaletą na pewno to jest masywna konstrukcja tutaj na dole. Przeważnie jest to przegub, przy mniejszych łącznikach jest to, jest to powiedzmy przegub kulowy, tu jest widełkowy, co uważam za bardzo dobre rozwiązanie. Hak od strony maszyny. Są też łączniki, gdzie można sobie zastosować łącznik z, z podwójnym przegubem widełkowym, ale to dla większych ciągników. Kolejny temat, słuchajcie, to to, że ten zawór bezpieczeństwa, o którym mówiłem na początku, który zabezpiecza, że tak powiem, i pracę, i tak naprawdę nasze życie i zdrowie w przypadku jakiejś awarii, to w tym łączniku, który widzicie na zdjęciach, Tomek teraz zrobi zbliżenie, ten zawór jest z boku, dlatego że ten łącznik jest właśnie typowo dedykowanym łącznikiem do John Deere'a. Pewnie można go zapiąć na inne maszyny, ale zrobiony jest w kolorze zielonym, co już jest na pewno bardzo dużym plusem wizualnym, ale zawór ten cały jest z boku, a dodatkowo ma dwa mocowania do uchwytu.
Uważam, że to jest bardzo duży plus, bo większość łączników ma ten zawór tutaj z góry i teraz w John Deere jest tak, że w momencie, gdy podniesiemy maszynę, ten łącznik idzie bardzo pionowo czasami, w zależności jaka ta maszyna jest, ale wiem, że przy pługach takie zjawisko często występuje i przy agregatach uprawowo-siewnych. I wtedy ta kostka bardzo tam przeszkadza, bo jednak jak do tego jeszcze dopniemy wężek, węże z kolankiem, no to gdzieś tam to się gdzieś tam gniecie bardzo o ciągnik. Niejednokrotnie nam go uszkadzając, uszkadzając też wę-, też węże, a tutaj mamy problem, że tak powiem, rozwiązany, bo ta kostka jest z boku. Dodatkowo, jeżeli mamy do, nie mamy tego miejsca jeszcze, to możemy sobie ten łącznik obrócić i w ogóle nam to nie przeszkadza. I najważniejszy plus, słuchajcie, to bardzo płynna zmiana regulacji długości. Dlatego, że oczywiście odbywa się to z kabiny, z jednej z funkcji hydraulicznych. Możemy to w dowolnym momencie zmienić tą długość tego łącznika. My zawsze, że tak powiem, zalecamy klientom dobieranie łączników tak, żeby podawali nam długość swojego łącznika, który mają w tym momencie w maszynie, w swojej, że tak powiem, środkowej długości, w tej takiej, powiedzmy, nie najdłuższej, nie najkrótszej, czyli takiej idealnej do zmiany jedno, w jedną lub w drugą stronę, jeśli chodzi o długość. I na tej podstawie dobieramy, dobieramy im łączniki. Takie trzy najczęstsze długości się sprzedają. Ten łącznik akurat tutaj, słuchajcie, ja jestem przy ciągniku sześćdziesiąt dziewięć dziesięć, ale łącznik już od razu mówię, że to nie jest do tego ciągnika, on jest od większych ciągników, od serii tam powiedzmy siedem tysięcy trzydzieści premium, o coś w tym rodzaju. Taka mniej więcej jego długość jest, aczkolwiek to też zależy czasami od maszyn, które macie. I ta długość bardzo pomaga, słuchajcie, w momencie, gdy potrzebujemy bardzo częstych i pilnych zmian długości właśnie łącznika, tak, żeby na przykład wypłycić maszynę, czy żeby chwilowo zmienić głębokość jej pracy. Um, oczywiście tutaj powiem, że jakby najbardziej przydatne to jest w pługu, który oczywiście gdzieś tam zaczyna odchodzić na dalszy plan, na poczet maszyn bezorkowych, ale ja sam gdzieś tam ileś tam jeszcze lat temu, jak wychowywałem się na gospodarstwie wuja, to właśnie takiego łącznika używaliśmy i zrewolucjonizowało to pracę, bynajmniej w pługiem to, uwierzcie mi, robotę to robiło niemożliwą. Na tamte czasy te łączniki były dość drogie. Dzisiaj myślę, że ceny tych łączników w stosunku do dobrego łącznika mechanicznego to już uważam, że nie jest taka przepaść i to nawet bym zaliczył do plusów, bo to już nie jest trzykrotność tak jak kiedyś. To jest, myślę, że zaledwie dwukrotność, może tam dwuipółkrotność ceny, co już, że tak powiem, zaczyna <laughs> zmieniać postać rzeczy. I powiedzmy sobie jeszcze tylko o minusach te, tego rozwiązania, bo ma ono swoje jakieś tam minusy, niekoniecznie związane bezpośrednio z samym łącznikiem, ale należy tu powiedzieć o tym, że żeby używać takiego rozwiązania, no to musimy mieć no, wystarczającą ilość sekcji hydraulicznych, tak zwanych wyjść, par. No i generalnie, no, jeżeli ktoś ma dwie pary, no i teraz, nie wiem, jedzie, jedzie, że tak powiem, na pole orać pługiem, ma jeszcze ramię do pługa, gdzie już potrzebuje dwie pary, no bo na jedną musi mieć obrót, na drugą musi mieć wyhaczanie wału przeważnie, no to już jest problem i generalnie wtedy temat odpada. Eee... Natomiast no jeżeli już ma ktoś trzy pary, cztery, no to temat jest dość łatwy, no ale jest jakieś wyzwanie przy starszych ciągnikach przeważnie, gdzie tych par jest mniej, no to, no to jest jakby podstawowe takie, takie gdzieś tam taka bariera, która powoduje, że ludzie nie kupują tych łączników, no bo on by musiał jeszcze dokupić za ileś tam tysięcy złotych dodatkową parę, a no to już jest duży koszt, tak? Bo to tak naprawdę to jest podwojenie ceny łącznika, nawet nie starczy, potrojenie tak naprawdę. To to jest pierwszy minus. Kolejnym minusem jest to, że jednak to jest dość ciężkie rozwiązanie, tak? Sam łącznik waży no, ponad trzydzieści kilo, przynajmniej ten, za blisko trzydzieści kilo. No i teraz jeżeli ktoś często przeczepia maszyny lub wykorzystuje na przykład łącznik gdzieś tam między ciągnikami, czyli musi go fizycznie odpiąć od ciągnika, podpiąć do drugiego, no to jest to już uciążliwe, bo generalnie jest co dźwigać. Natomiast jeżeli jest to przy jednym ciągniku i, i tylko go sobie zahaczamy o, o wieżyczkę, zmieniamy maszyny, to już nie jest problem, no nawet powiem, że szczerze, że jest to ułatwienie. No i mm, ostatnim minusem jest to, że wszystkie generalnie łączniki dzisiaj mają mocowanie, to mocowanie, które służy nam do zaczepienia tego łącznika na czas, gdy go po prostu nie używamy, nie mamy maszyn, żeby on sobie tak jak teraz tutaj był zahaczony o ciągnik, żeby nie trzeba było go wyhaczać, bo to jednak jest faktycznie ze względu na ciężar uciążliwe. No to wszystkie te łączniki generalnie mają albo te uchwyty mają jakieś uniwersalne, albo po prostu mają, jeżeli nawet mówić tu o tym łączniku, ma, on miał uchwyt, ma uchwyt nowego typu, pod, że tak powiem, nowsze serie ciągników, gdzie ten zaczask jest automatyczny. Kojarzycie na pewno od serii gdzieś tam trzydzieści, to już się na pewno pojawiło. Może w ostatnich dwudziestkach też już to było, jeżeli ktoś by miał, to może niech napisze. Natomiast no, w starszych ciągnikach mamy starego typu mocowanie i niestety no, te łączniki pasują tylko pod nowego typu i tutaj na pewno jest to jakiś minus, bo pewnie żeby sobie to sprawnie zahaczać, to trzeba by po prostu to sobie tam przerobić lub dorobić po prostu uchwyt mniejszy. No my sami myślimy, czy nie dorobić takiego uchwytu, po prostu go nie dać do, do, do produkcji i, i nie, nie zaoferować razem z łącznikiem, jako takie uniwersalne rozwiązanie, ale no póki co no, musielibyśmy sprzedać tych łączników troszeczkę, żeby to miało sens, bo zrobić taki uchwyt, no to pewnie od razu by trzeba było zrobić go tam pewnie z pięćdziesiąt sztuk, bo inaczej to nie, nie ma sensu. I to jest taki, powiedzmy, minus właśnie w starszych ciągnikach, w nowszych nie ma tego problemu. Żywotność tych łączników myślę, że dość duża. Tak jak mówiłem, trzy długości takie najczęściej spotykane. Dodatkowo od tej strony można też nabyć łącznik z przegubem. Niekoniecznie będzie zielony, bo akurat tutaj te trzy zielone łączniki, dwa w sumie. O trzeci ma niedługo wejść do oferty. Czekamy. Właśnie taki najczęściej sprzedający się, jego brakuje w zielonym kolorze i boczny, z bocznym zaworem. Natomiast no, można też u nas nabyć inne łączniki.
innych długości. I uważam, że to bardzo rewolucjonizuje pracę, ułatwia ją, nie trzeba wychodzić tyle z kabiny, a jeszcze gdy mamy, że tak powiem, dodatkowo sterowanie sekcją hydrauliki z błotnika, przy nowszych ciągnikach to często jest spotykane, to nawet przy samym podczepianiu maszyny nie trzeba biec do, do kabiny, sobie tam zmieniać długości, tylko po prostu samym łącznikiem sobie wysuwamy, wsuwamy końcówkę, zahaczamy maszynę, sprzęgamy i, i możemy jechać. Oczywiście pod filmem linki wrzucimy do tych naszych łączników, które mamy. Także no, wasze wątpliwości gdzieś tam są rozwiane, wiecie mniej więcej, o co chodzi i uważam, że to, jakbym wrócił do tytułu filmu, gadżet czy, czy rzecz potrzebna, uważam, że jeżeli ktoś dużo pracuje, a generalnie macie ciągniki w tych gospodarstwach waszych, które typowo robią pracę w polu, to uważam, że warto sobie taką rzecz sprawić. Nawet na, jeżeli ktoś by miał wybierać pomiędzy nie, dodatkowymi jakimiś tam lampami ledowymi za ileś znowu tysięcy złotych, to lepiej sobie sprawić taki łącznik, bo on wam da dużo więcej korzyści i realnie też przeniesie się na komfort waszej pracy, nie tylko w nocy, ale i w dzień. Myślę, że to wszystko. Trzymajcie się do następnego filmu, oczywiście będzie ze serwisu. Pozdrawiam was, na razie.